Cześć, witajcie, z tej strony ja, Filip. Dzisiaj jest kolejny odcinek. Tutaj właśnie będzie kolejne piętro. Robię cyk. Tu, cyk, cyk. Dobra. I dorobię też tu. Cyk. Cyk, cyk. Bym jeszcze zrobił raz. Na razie. Bo widzowie, nie wiecie, jak się namęczyłem. Bo zrobiłem tyle kamiennych cegieł, nie wziąłem. Zostawiłem w skrzynce. Tyle kamiennych cegieł, widzowie. Tyle, że no. Naprawdę, pokażę wam, jak mi zabraknie. Ja jeszcze mam trochę. Jak mi zabraknie, to ja wam pokażę. Dobra, teraz. O! O! Jura Sznura dzwoni! Elo!
Nie?
Bo coś przerywa, widzowie. O!
Odcinek jest?
Co?
Odcinek jest?
No, oczywiście. O!
Która minuta?
Pierwsza. No prawie idealnie, prawie idealnie.
Pierwsza? O! Okej.
Cyk. Możesz się przywitać z widzami.
A co zrobiłeś?
Co?
Co zrobiłeś na tamtym odcinku?
W tamtym odcinku zacząłem budować wieżowiec. No i spadłem!
O! A.
Muszę zjeść!
<laughs> No to jest.
Dobra. Może wejść. Muszę wejść. Dobra. Dobra, cyk, cyk. O! O! Prawie spadłem.
Nie wiem.
Cyk, cyk. Tutaj będą luksusowe pokoje. O! Cyk, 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 cyk. Dobra. Teraz cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk. Cyk, cyk, cyk. To jeszcze zrobię.
O nie. Dobra.
Cyk. Cyk. O, prawie spadłem!
O.
Z takiej wysokości spać. No jeszcze to nie jest taka wysoka. Jeszcze nie jest taki wysoki, ale zaraz będzie.
Ej.
Normalnie, dobra. Wymienię wszystkie rzeczy, które zrobiłeś, kiedy mnie nie ma. Powiększyłeś mur, <laughs> budowałeś wieżowiec.
Tak.
I lampy w sumie też. I ścieżki.
No trochę ścieżki tak zrobiłem. Muru nie, ale wieżowiec tak.
Rozmawiam.
Ej, szybko nawet jesteś. Dobra.
Ale to szybko.
No szybko przyszedłeś.
A! Czyli tak. Zobaczę, jak tego to wieżowiec. Trochę ścieżki, lampy, mur.
Nie! Nie! A mury to zobaczysz, lampy też.
To.
Bo mówisz to, to zobaczysz, to tak.
No to co zobaczę.
No tak, tak, no.
No. A co ty myślisz, że co?
Myślałam, że wymieniasz to, co robiłem teraz, jak cię nie było.
Aha.
No już mi zeszło tyle bloków. Naprawdę. No nie.
O nie.
Ej, jakie to większe się robi! No zaraz jak jeszcze będzie tak z 10 kratek, to ja za niedługo to też zginę.
Mhm.
Bo mówiłem, że się zmęczyłem robiąc kamienne cegły. Nie? Widzicie? Jeszcze wtedy Jurasz Sznuras był. Nawet. Ale teraz go znowu nie ma, bo znowu nie ma internetu.
Ej, zabierz na chwilę.
Bo patrzcie.
Zabierz na chwilę. Zabierz na chwilę twój zegarek od mikrofonu.
No to czekaj. No.
Ja nagrywam! Dobra, już.
Było słychać wszystko.
Aha, no to trudno.
O ja cię kręcę, ale to głośne było! O.
Trzeba się wydrzeć, bo nie rozumieją.
Dobra. O, co to było? Co to było?
No.
Jak ty krzyczałeś? Widzowie, patrzcie.
O, aż mi włosy na górę wleciały.
<laughs>
Ale to jest wysokie już. Ja jak wchodzę tutaj, to się czuję normalnie, jakbym pracował gdzieś.
A.
Jeden bloczek mi zabrak tam. Ale to jest wysokie! Ja się boję używać sprinta.
Za chwilę przyjdę.
Dobra. Tutaj jest raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Czyli jeszcze raz będzie. Czyli jeszcze raz tu. Tyk, tyk, tyk. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk.
Dobra, już jestem.
A, fajnie. Tyk, tyk. Tyk, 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 tyk. Tyk, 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 tyk. A może coś jeszcze zobaczysz, jak nie będziesz miał internetu?
Raczej tak.
Bo pewnie długo nie będziesz miał tego internetu. Ale to jest wysokie!
No chyba do poniedziałku. Raczej do poniedziałku, więc tam. Ej, a który to dzisiaj już odcinek nagrywasz?
Cyk. Bez ciebie?
Nie no, dzisiaj któryś, że po prostu, który odcinek już nagrywasz?
Ja nagrywam... No, dzisiaj dużo widzowie nagrywałem, ale myślę, że już przez parę dni nie będę nagrywał.
Da.
Tylko po prostu będę wrzucał. No, dzisiaj 1, 2, 3, 4! Może i więcej. Dobra. <gasps> Bro! Co jest? Cyk. Ale się namęczę teraz. A jak to tam jest? Tak, dobra.
Cyk, cyk. Będziesz musiał zobaczyć ten wieżowiec. O! Naprawdę. On jest taki wysoki. Dobra. A jeszcze widzowie zapomniałem o wełnie. Gdzie tutaj wełnę można dać? O, dobra. Można wełnę dać... A jednak spadłem! Ale mi zabrało życia! Ja mam diamentową zbrojkę! Co już tak... No trochę wysokie nawet jest.
To ma, a jakbyś mniej więcej miał powiedzieć, ile to ma kratek, to ile to jest? Mniej więcej.
No raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 13 kratek.
O, to dosyć dużo.
Nie! Bo jeszcze zrobię gdzieś takie z trzy.
Ile?
Jeszcze takie z trzy zrobię.
Aha.
Starczy mi bloków, czemu nie? Cyk, cyk, cyk. I teraz będzie wełna, widzowie. Teraz zrobimy wełnę. Tak co trzy piętra będzie wełna. Nie, ja mam lepszy pomysł to z tą wełną zrobić. Ale to będzie dobre. To będzie naprawdę dobre. O nie! No jednak tak szybko tego nie zrobię. Dobra. Cyk. Cyk. O, znowu prawie spadłem. Cyk, cyk. Teraz żółta wełna. Cyk. Cyk. Wow. Ej, a, dobra.
Czy to będzie dobrze wyglądać? A nie wiem. Muszę to zobaczyć. Nie, to jednak źle wygląda. Jednak tej wełny na razie nie będzie. Ale to teraz długo będzie się kopać. Długo, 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 długo. To może nie aż tak długo, ale długo, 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 długo. No już nie tak długo. Jak szybko to poszło. Wchodzimy. Nie wiem już, do czego tą wełnę wykorzystać. No ile ja razy prawie spadłam na tym wieżowcu. Widzowie, policzcie. Naprawdę. O, o. Dobra, po tym odcinku, widzowie, ja muszę przerwę zrobić. Nagrywania. O, no znowu prawie spadłem. No widzowie, musicie policzyć to. A jeszcze mi się drewno skończyło. O, znowu prawie spadłem. Muszę iść na... Ty. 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 Musi być na dole woda! Dobra. Elo! Kot, kot, kot. A już zgubiłem kota. A nie! Pobiegł tam! Kot!
Co teraz robisz?
Teraz gonię kota. Kot!
A.
Kot! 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 Chodź tu! Kot! No, no, nie! Kot! O, kot! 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 Oj, sorki! Ale to wygląda. Jeszcze zapomniałam tu zakryć. Dobra. Ej, zapomniałem! Dobra, to później zrobimy. No to cześć!